Dzień dobry, dzień dobry. Biuro Podróży Bieszczader wita dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, sobota. Zapewne jeszcze wiele osób w łóżku o tej porze. Może pogoda Was zniechęca do wstawania. A jeśli jesteście w Bieszczadach, to warto kołderkę jednak odrzucić, wyjść na jakąkolwiek górkę, bo powyżej pięciuset metrów są takie oto widoki. Morze mgieł na dole, w tej chwili właśnie patrzę na Polańczyk. Góra Jawor, siedemset czterdzieści jeden metrów, dominująca nad Zalewem Solińskim. No i popatrzmy sobie teraz w stronę Werlasu. Tam jeszcze na leśnych polanach widać przymrozek. Tak samo nad Zawozem, na tych łąkach. A jak tutaj sobie popatrzymy, chciałbym w tym momencie Wam pokazać połoniny, ale jeszcze są skryte pod chmurami, może pod mgłami, za chwilę się o tym przekonam. W tej chwili patrzymy na domki Wołkowyi i gdzieś tam w prawą stronę miejscowość Rybne. A co ja tutaj robię? Sprzęcik zapakowany i za chwilę będę dzięki temu silniczkowi paralotni kręcił dla Was ujęcia z tym przecudnym zjawiskiem. Życzę wspaniałego weekendu. Wiem, że dzisiaj stok narciarski na gromadzeniu w Ustrzykach Dolnych rusza. I oby do zimy.